Witajcie! Tym razem zajmiemy się tematem, który sami uznaliśmy za niezmiernie trudny. Chodzi o gry, które bez wątpienia wyróżniają się z tłumu i na pewno nie można powiedzieć o nich, że są złe. Wręcz przeciwnie. W dzisiejszym topie pod lupę weźmiemy produkcje, które sporo sobą prezentują, ale mimo wszystko nie urzekają mechaniką rozgrywki, kusząc nas na przykład dobrze nakreśloną fabułą, oryginalnymi pomysłami, lecz niekoniecznie samą mechaniką. Dlatego też zanim na dobre zaznajomicie się z treścią dzisiejszego zestawienia i ewentualnie zaczniecie pod naszym adresem kierować niecenzuralne epitety, pragniemy stanowczo zaznaczyć, że ten materiał nie jest poświęcony kiepskim grom. Tak, być może niektórzy z was będą zaskoczeni wybranym przez nas podejściem do tematu, ale spokojnie, nie obawiajcie się. Nikt tu nie będzie bezcześcić waszych ulubionych gierek. No, może odrobinę. Tyci, tyci. Ciut, ciut. Oto top 10 niezłych gier z kiepską mechaniką rozgrywki. Zapraszamy do oglądania. Rozpoczynamy od oczywistej oczywistości. W listopadzie 2007 roku Ubisoft debiutuje pierwszą odsłoną swojego nowego IP o tytule Assassin's Creed. Przygody Altaira spotkały się z ciepłym przyjęciem krytyków, oferując otwarty świat oraz ciekawą, niemal parkourową rozgrywkę. Cóż jednak z tego, skoro zabawa sprowadzała się do wykonywania bliźniaczo podobnych misji, a z ekranu aż wiało nudą. Całe szczęście Ubisoft potrafi wyciągnąć wnioski z popełnionych błędów i już druga odsłona Asasyna jest przez wielu uważana za tą najlepszą z całego cyklu. Nie da się jednak ukryć, że ładna buzia pani producent Jade Raymond to jedno, a jakość pierwszego Assassin's Creed zupełnie co innego.
Are you real?
Ostatni Bioshock to tytuł skłaniający swoim zakończeniem do tworzenia wielu pokręconych, niekoniecznie spójnych teorii, ale to nie jedyna rzecz, nad którą warto się pochylić i przez chwilę zastanowić. Z perspektywy naszego materiału bardziej interesuje nas droga, jaką przeszedł Infinite względem swoich poprzedniczek na płaszczyźnie samej rozgrywki. Uproszczona budowa lokacji, redukcja ilości slotów na broń, nieodzowna w dzisiejszych czasach regeneracja zdrowia, usunięcie wyborów moralnych wpływających na zakończenie. No, całkiem tego sporo. Co dostaliśmy w zamian? Znacznie więcej dynamicznej akcji. Patrząc na dokonania Irrational Games, można odnieść wrażenie, że ktoś bardzo chciał wpasować się w obecne trendy, wyrzucając do kosza wiele oldschoolowych rozwiązań, co nie każdemu fanowi serii musiało się spodobać. Cóż, o gustach się nie dyskutuje, zresztą nawet jeśli przeszkadzają nam powyższe mankamenty, historia Bookera DeWitta oraz Elizabeth potrafi obronić się sama.
Open your eyes, Walker.
Znana nam jeszcze z czasów szkolnych książka Josepha Conrada pod tytułem Jądro ciemności na tyle mocno zaznaczyła swoją obecność w literaturze, że tylko kwestią czasu było, kiedy doczeka się ona mniej lub bardziej wiernych reinterpretacji. W 1979 roku sprawę w swoje ręce wziął sam François Ford Coppola, w czasie apokalipsy przenosząc opowieść w realia wojny wietnamskiej. 14 lat później doczekaliśmy się wiernej filmowej adaptacji, natomiast 2012 rok podarował nam Spec Ops: The Line. Za grę odpowiadało berlińskie studio Yager, dłubiące obecnie przy Dead Island 2, no i wyszło tak sobie.
Racja, o ile gra w sferze fabuły zamiatała pod dywan przynajmniej 80% konkurencji, to grało się w ten tytuł jak w kolejnego średniego klona Gearsów. Czytaj, nijako. Nie da się zaprzeczyć, że w ramach urozmaicenia mechaniki rozgrywki próbowano kombinować z wszechobecnym piaskiem, ale to wybory moralne oraz schizy głównego bohatera były głównym magnesem, mającym zachęcić nas do wytrwania na dłużej przy monitorze. Gry studia Piranha Bytes od zawsze budziły mieszane uczucia. Z jednej strony gracze otrzymywali produkcje, które charakteryzowały się mrocznym, wciągającym klimatem, znakomicie wykreowanym, żyjącym światem oraz ogromną swobodą działania. Z drugiej jednak strony każdy kolejny tytuł tego dewelopera zdecydowanie zawodził w kwestiach mechaniki. Niesamowicie toporny system walki, wiele archaicznych rozwiązań, wszechobecne bugi, czy też komicznie wyglądające animacje sprawiały, że wielu graczy z miejsca rezygnowały z bliższego zapoznania się z seriami Gothic czy Risen.
He's been searching for a way to kill the Kraken.
Natomiast ci, którym wymienione wady specjalnie nie przeszkadzały, niemal od pierwszych minut wsiąkali w świat stworzony przez Piranha Bytes i spędzali w nim dziesiątki, jeśli nie setki godzin. Co ciekawe, pomimo upływu lat każda kolejna produkcja niemieckiego studia charakteryzuje się niemal dokładnie takim samym zestawem wad oraz zalet. Ze świeczką szukać drugiej takiej gry, gdzie elementy buddyzmu oraz hinduizmu tak gładko i lekko dogadywałyby się z klimatami science fiction. Asura's Wrath przedstawia ciekawą koncepcję pełną epickości. Towarzysząc Azurze przez całą drogę ma się wrażenie, jakbyśmy oglądali ciekawie podane anim, ale trudno się też temu dziwić, ponieważ programiści z CyberConnect 2 od lat związani byli z marką Naruto. Drugą stroną medalu jest niestety fakt, że rozgrywka w Asura's Wrath sprowadza się w głównej mierze do wcześniej wspomnianego oglądania przerywanego oceanem quick time eventów, które zresztą, choć nie zawsze, nie wymagają nawet naszej ingerencji. Na domiar złego gniew Azury to taki średni shoot 'em up i jeszcze gorsza chodzona bitka. O skandal ociera się też fakt, że właściwe zakończenie musimy sobie dokupić w formie DLC. Nic, tylko pochylić się i zacząć marszczyć czoło, ale wróć, zobaczyć warto. Tutaj troszeczkę prywaty ode mnie, Arkadikusa, co czytam ten tekst, na którą zresztą dostałem pozwolenie w tekście. Jeśli chodzi o Azurę, to nie jest gra dla każdego. Jeśli by ją w skrócie opisać, to gra składająca się z finisherów a la God of War, gdzie głównie przez całą grę toczymy cholernie epickie walki z innymi bogami. Jeśli szukacie gry, w której połamiecie sobie palce przy kombosach, to faktycznie się zawiedziecie. Jeśli jednak lubicie rozmach, w jakim na przykład Kratos walczył z Kronosem w trzeciej części, to to otrzymacie w dużo bardziej soczystej formie. Ja nie żałuję akurat żadnej złotówki wydanej na tego samograja. Kwestia gustu, według mnie nie powinno być tutaj gry. Azura była reklamowana jako interaktywne anim i wrzucanie jej na tą listę to tak jakby Baldur's Gate'owi zarzucić, że nie ma tam walk z mychami. Niestety zostałem przegłosowany. Ach, demokracja. A co do True Ending DLC, to się akurat muszę zgodzić. Za jaja powiesić chytrych psubratów.
Who are you?
Kolejne miejsce i kolejne nowe IP wydawane przez Capcom. Remember Me bez wątpienia miało zadatki na prawdziwy hit, wpasowując się w boom na cyberpunk spowodowany w dużej mierze ciepłym przyjęciem Deus Ex Human Revolution. Czynnikiem odróżniającym Remember Me od podobnych produkcji było mieszanie we wspomnieniach oponentów, dzięki czemu mogliśmy naginać je do naszych potrzeb oraz system walki pozwalający na tworzenie własnych kombosów. Ostatni patent na papierze wydawał się ciekawy, ale w ostateczności wielu graczy uznało go za drętwy oraz przekombinowany. W odbiorze tego tytułu nie pomagała też liniowość rozgrywki. Umówmy się, w większości dzisiejszych produkcji dałoby się zarzucić to ostatnie, ale kampanie singlowe ostatnich kodów czy BF-ów to przy tym, co odwala Remember Me, to niemal rozwinięte sandboxy, a sytuacji nie ratują nawet poukrywane gdzieniegdzie sekrety. Nie bacząc na braki pewnych szlifów, smuci fakt, że twórcom z Dontnod Entertainment przez pewien czas groziło widmo bankructwa z powodu słabych wyników sprzedaży ich dzieła.
<laughs> Now that is a big boner.
Głowa Goichiego Sudy, znanego bliżej pod pseudonimem Suda51, jest zawsze pełna pomysłów. Dziwnym trafem tak się składa, że jego wizje są ciekawe i atrakcyjne od strony czysto artystycznej, natomiast to, co proponuje nam w kwestii samej rozgrywki, często jest dziurawe, wyblakłe lub po prostu niedopracowane. Mieszkańcy Starego Kontynentu takiego poznali Sudę 9 lat temu przy okazji Killer 7 i analizując jego ostatnie wyczyny, ciężko rokować jakiekolwiek szanse na poprawę. Nadal mamy do czynienia z duszą buntownika, trwającego przy własnym zdaniu, którego można jedynie kochać lub nienawidzić. Najwyraźniej ten typ tak już ma. Co jednak nie zmienia faktu, że mógłby dla świętego spokoju dobierać sobie lepszych ludzi do współpracy. Może wtedy jego koncepcje byłyby bardziej grywalne i trafiały do szerszego grona odbiorców. Umówmy się, Obsidian Entertainment nie zwykło robić złych gier i analizując ich portfolio począwszy od Star Wars The Old Republic 2 aż po South Park Kijek Prawdy, trudno doszukać się słabych punktów. Krzywdzącym stwierdzeniem byłoby również wyzywać od krapów Alpha Protocol, nietypowego RPG osadzonego w szpiegowskich klimatach. Gra przykuwa naszą uwagę ciekawym scenariuszem, dobrze odegranymi rolami oraz sporym zastrzykiem nieliniowości, mającej swoje przykre lub też pozytywne konsekwencje w późniejszym prowadzeniu fabuły. Niestety, aby dostrzec prawdziwe piękno tej produkcji, trzeba było solidnie zawalczyć nie tyle z przeciwnikami, a systemem walki oraz licznymi uciążliwymi bugami. Wspomniane problemy skutecznie pogrzebywały szanse Alpha Protocol na dotarcie do szerszego grona odbiorców. Jak to mawiał klasyk, life is brutal and full of zasadzkas. Jeśli są wśród was osoby, które dobrze wspominają serial Miasteczko Twin Peaks i agenta Coopera, wcinającego wiśniowy placek i pijącego przy tym tylko cholernie dobrą kawę, to mamy dla was dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że znalazł się ktoś, kto wiedział, jak przenieść klimat twórczości Davida Lyncha w świat gier komputerowych. Zła? Zobaczcie sami. Grając w Deadly Premonition, człowiek może pomyśleć, że A. To, co widzimy, jest efektem pracy zapaleńców amatorów dorabiających po godzinach. B.
Ktoś spędził przynajmniej 10 lat swojego życia w ciemnej jaskini, żywiąc się tylko i wyłącznie planktonem zeskrobanym ze skały. C. Mamy do czynienia z umyślnym trollingiem. Deadly Premonition potrafi wciągnąć jak bagno, ale obcując z tym tytułem nie da się pozbyć wrażenia, że ktoś w tym miejscu pomylił platformy docelowe z pierwszym PSX-em, a w najlepszym wypadku PlayStation 2. Tu wszystko jest przedpotopowe i możecie nam wierzyć na słowo, nie chodzi tylko o grafikę, ale o coś znacznie głębszego. Ostatnie propozycje deweloperów z Access Games to prawdziwa zmora dla recenzentów, a ich dzieła można określić mianem zarówno totalnego szrotu, jak i grami dekady. Co najzabawniejsze w tym wszystkim, każda ze stron będzie miała solidne fundamenty do uargumentowania swoich racji. Geniusz zła w czystej postaci.
This other time.
Multum branżowych nagród, pieśni wieszczące powrót przygodówek na salony, pochwały nad nieliniowością rozgrywki. Swego czasu nie brakowało zachwytów nad tym, co uczyniło Telltale Games z marką The Walking Dead. Historia Lee Everetta oraz małej Klementyny dorastającej w ekstremalnie niedogodnych warunkach w świecie opanowanym przez zarazę zombie potrafi chwycić za serce, ale czy gloryfikacja tego tytułu nie wydaje się przypadkiem nieco przesadzona?
Yeah, I want my parents to come home now.
Rozgrywka nie należy do szczególnie zaawansowanych i nie wytrzymując porównania ze standardowymi przedstawicielami gier typu point and click, a z włączonym systemem podpowiedzi można śmiało uznać The Walking Dead za samograja z dobrze napisaną historią.
Personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
Nawet wybory, których dokonujemy, nie są szczególnie znaczące, gdyż gra podąża własnym, z góry określonym scenariuszem, a jedyne, na co mamy wpływ, to kto u naszego boku pozostanie, a komu przyjdzie się z nami pożegnać.
I know who you are, and I know The world has ended out there. Who cares who I am?
Czy komuś się to podoba, czy nie, daliśmy Telltale Games zielone światło na realizację multum innych projektów na podobnej kanwie i tylko od nas zależy, czy taki model rozgrywki będzie nam dalej odpowiadać.
Whoa, take it easy. You're going to help.
You can't.
Think this through.
Cóż, wreszcie dotarliśmy do końca zestawienia. Tematyka, z jaką przyszło nam się tym razem zmierzyć, z pewnością nie należała do najłatwiejszych, ale mamy nadzieję, że przynajmniej dla części z Was omówione zagadnienie okazało się relatywnie zrozumiałe. Zapraszamy do dzielenia się własnymi przemyśleniami zarówno w komentarzach pod filmikiem, jak i na www.grasz24.pl. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć!